Dość. <laughs> Brak tekstur, czy co? Nie wiem. W każdym razie pociągniemy sobie. No, w każdym razie ja jestem nastawiona tak sceptycznie do nowego Tomb Raidera. Tylko po co mi ta klatka się otwarła? Proszę, żeby to nie było żadnej czasówki. <laughs> Co to za ciemność? A, bo trafiliśmy do Koloseum, to dlatego. A tutaj nie ma otwartej przestrzeni, przez co to tak się zaciemnia wszystko. Dobra, powybijamy zwierzątka, albo i nie. <laughs> Szpiertu, kurde. No, zwariowałeś, ty debilu jeden skończony. <laughs> Dobra, wiem, jak to dziwnie wygląda, ale chcę go przestraszyć. No, uciekaj stąd. Jeszcze słyszę, jak tam strzela. No idźże. O, nie, jednak poleciał, to były moje strzały. Dobra. <laughs> Uch. Dobra, o czym ja mówiłam? O Tomb Raiderze. Ja jestem ogólnie sceptycznie nastawiona, ale mimo wszystko czekam na Tomb Raidera nowego AAA. Ja chcę zobaczyć, czy tu Piera czasem nie ma, ale chyba nie ma. Dobra. Ale mimo wszystko nowa Lara mi się w miarę podoba. Chociaż jest odmłodzona bardzo i no i jest bardziej urzeczywistniona, że tak powiem. Bardziej realna. <clears throat> A ja się już przyzwyczaiłam do karykaturalnej wersji Lary Croft. <laughs> Okej. Chyba wszystkie zwierzaczki na razie. Dobra, musimy się tu rozejrzeć trochę. Ła. Oczywiście Piera się nie ustrzegniemy. O, tu nadal gdzieś krąży. Krążownik jeden.
Tu było... O, właśnie coś tu było. Chyba z dźwigniami jakimiś. Trzeba było przestawić dźwignię, czy co? Albo nie. Nie, tu nic nie widzę. O, dobra, to idziemy dalej. Ło. No, to Koloseum nie wygląda tak znowu wspaniale i okazale jak w Tomb Raider Anniversary. Tam to znacznie poprawili i wygląda już jak Koloseum, a nie jak jakieś bloczki jeden na drugim. No ale cóż. A. To ktoś fajnie wybudował drzwi, nie? <laughs> To nie ma żadnych dźwigni, kurczę. Nie wiem, co tu trzeba zrobić. Zaraz się będziemy zastanawiać, co tu trzeba zrobić. Trzeba jeszcze chyba z drugiej strony oblecieć, bo tu nam coś blokuje drogę. Nie wiem, czy tu można wskoczyć stąd. Więc lecimy w drugą stronę. Tak. Nowy Tomb Raider to nowy Tomb Raider. Zawsze się na niego czeka. <laughs> Nie no, ogólnie ja zawsze czekam na Tomb Raidery. Nieważne, co by było. Chociaż pewnie nie jestem pewna, czy zagram tego nowego Tomb Raidera, bo jak będzie wyglądał jak Silent Hill, to <clears throat> jakby to powiedzieć. Nie bardzo mi się ten pomysł podoba z takimi jakimiś potworkami dziwnymi. A. Dobra. Tu coś jest, ale to jest jakiś zjazd. O, jeden netoperek się nie obudził w ogóle. Ciekawe. Są jakieś drzwi ciągle. O, dobra, i już koniec drogi. <laughs> Koloseum jest zawalone troszeczkę. Przez co wygląda jak wygląda. Dobra, musimy zejść na dół i zobaczyć, co jest na dole jeszcze. Wyeksplorować ten teren. <laughs> Mnie coś tu zaatakuje zapewne. Znając moje szczęście. A, dobra, już jakieś pierdoły w ogóle opowiadam o nowym Tomb Raiderze. Zamiast się skupić na tym. <laughs> To są jakieś dziury w podłodze. Tu jest jakaś dziura w ścianie. O, trzeba tam iść pewnie.
No, nie chciałam tego. Tu jest jakaś... Ło! Uciekaj, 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 uciekaj. O. Najgorsze jest z takim skakaniem to, że można trafić w te dziury tutaj na podłodze, a tam w jednej są na pewno kolce, a w drugiej to nie wiem, co jest. Dobra, tu nic nie widzę na razie. Tu się można wspiąć w ogóle gdzieś? Ciekawe. A nie pamiętam. Może dałoby się tu odbić? A nie, to jest jakieś połączone. Czekajcie. <laughs> Dobra, nie wiem na razie. Dobra, Piera na razie nie słychać i nie widać. O, tu były kolce. Ja się tylko zastanawiam, czy dało się tu zejść mimo wszystko jakoś normalnie. Nie, chyba nie. Kurde, nie wiem. Nie wiem, czy czasem nie było tutaj jakiegoś sekretu albo coś. A, no tutaj to nic nie widzę, żeby było. Taka po prostu dziura. A nic, zbadamy to, co tam jest. Aha. Bramka zamknięta. Nie przejdziemy. No dobra. Tu idziemy w tamtą stronę. Jeszcze tu nam zostało coś nieodkrytego. O, tu są jakieś klatki ze zwierzętami. O, ło, kurde, jeszcze drugi. Łoch. Okej. Są dwie dźwignie. Zapewne jedna otwiera tą kratkę tam. A druga pewnie, tak zgaduję, jakieś drzwi w jednej z tych czterech, czy tam trzech wieżyczek, czy co to tam było.
Jest tu coś dla mnie ciekawego, jakaś apteczka może? Pierre mi zażera życie, a wy mi nie chcecie dać apteczki nawet. Już nie wspominając o nabojach jakichś konkretniejszych. No dobra, widzę, że są chamscy i nie chcą mi nic dać. O, tego się nie spodziewałam. Czy to otwiera tą bramkę? Tak. Tak, zaraz mnie zapewne coś znowu zaatakuje. O, wiedziałam. Coś lata tam na górze i coś na mnie ryczy. Może tym razem z shotguna im. Kurde. Zobaczą, co to jest gniew Lary. <laughs> Ło! Uch! <laughs> Dobra, to było coś. Fajnie się strzela z shotguna. Ale kurde, zeżarło mi połowę naboi, nie? A nie, strasznie mało tu tych naboi. Masakra. A, dobra, otworzyliśmy bramkę tam. Więc pewnie coś jeszcze tam będzie, wyskoczy na nas. Się tu zrobi cmentarzysko zwierząt zaraz. Wow, wow, spokojnie. Znowu jakieś miejsce, które wygląda na atak zwierząt. <laughs> Jesteście tu? Halo? Patrzcie, nie ma. Je, tu jest jakaś odznaczająca się kratka. Czy to było coś na czas? Ja, była czasówka. Chyba. Ale nie wiem do czego. Czekajcie, muszę to ogarnąć. Ła! Zostałam zamknięta. O ja pikole. Czyli to jednak było na czas? Kurde, już sama nie wiem. Gubię się. Aha, i to się otwiera na czas. A to jest wykalibrowane strasznie mocno.